Tu stacja Ajurweda. Porozmawiajmy holistycznie. Dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj na prośbę kilku osób, a może nawet kilkunastu, będę opowiadała o konsultacji ajurwedyjskiej. Co to w ogóle jest? Czego się można spodziewać? Czy warto na takie coś pójść? Czy warto się skonsultować? No więc właśnie o tym wszystkim dzisiaj. Konsultacja ajurwedyjska to tak naprawdę spotkanie klienta z konsultantem ajurwedyjskim albo z lekarzem ajurwedy. I jedno i drugie jest bardzo ciekawym przeżyciem. Ja w moim tutaj życiu z ajurwedą byłam wielokrotnie na konsultacjach u lekarzy ajurwedyjskich, u konsultantów. Teraz sama wykonuję takie konsultacje, ale oczywiście wymagało to wielu lat nauki i przyjęcia tej całej wiedzy, zintegrowania jej, tej wiedzy, którą się teraz z Tobą dzielę. Jak to wygląda? No więc konsultacja może być zarówno online, jak i może być też po prostu fizyczna, tak? Osobista. Najczęściej lekarze ajurwedyjscy przyjmują osobiście, ponieważ oni mają takie dodatkowe narzędzie diagnostyczne, z którego większość konsultantów nie korzysta, mianowicie potrafią wykonać tak zwane badanie z pulsu. Badanie z pulsu, zwane też Nadi Pariksha, to jest coś, w czym lekarze ajurwedyjscy kształcą się przez bardzo wiele lat. Niektórzy w swoich rodzinach, mający innych praktyków ajurwedy, uczą się tego od wczesnego dzieciństwa. Również konsultanci się tego uczą, ale tutaj mówię za siebie, nie jestem w tym zbyt biegła. Potrafię co nieco na podstawie pulsu powiedzieć, ale zdecydowanie lepiej korzystam z innych narzędzi diagnostycznych i o tych narzędziach diagnostycznych Ci tutaj powiem. Byłam natomiast również na kilku konsultacjach online u lekarzy i one też są równie dobre. Wtedy po prostu korzysta się na ogół z badania języka, ale robi się również bardzo dokładny wywiad. No więc to jest coś, od czego się zaczyna. Więc idąc na konsultację ajurwedyjską, najczęściej lekarz albo też konsultant prosi Cię o to, żebyś nie pił, nie piła przez około 2 godziny nic kolorowego, takiego barwiącego, typu herbata, kawa, ale też dobrze jest nie jeść przez ostatnie 2 godziny przed konsultacją, bo zarówno jedzenie, jak i picie w szczególności ma wpływ na kolor osadu na języku i to mówię o tych ciemnych napojach, takich właśnie jak kawa czy herbata, ale też na przykład polski barszcz elegancko barwi język na czerwono.
No, warto też nie jeść, bo to wpływa również na puls. Szczególnie te takie napoje, które zawierają kofeinę albo teinę, wpływają na puls, ale też jedzenie w ogóle, wiadomo, podnosi poziom cukru we krwi i wpływa również na puls. Więc mówimy w konsultacji, że 2 godziny przed spotkaniem nie powinno się jeść ani pić, jedynie dozwolona jest woda. Oczywiście ciepła. Jak ktoś jeszcze nie wie, że trzeba pić ciepłą wodę, no to pije pewnie zimną i dopiero po konsultacji można się napić i można coś zjeść. No i teraz lekarz na ogół zaczyna od badania z pulsu, natomiast konsultant zaczyna od obejrzenia języka. Na języku widać bardzo wiele rzeczy i ci z Was, te z Was, które już spotkały się z konsultantami albo lekarzem, być może byłeś u mnie na konsultacji, to wiesz, że z tego języka można wyczytać bardzo wiele. O stanie zdrowia, o stanie poszczególnych narządów. Bardzo pięknie widać na języku całe trawienie, więc to nie jest wiedza tajemna, to jest rzeczywiście coś, czego się można nauczyć i my tego w szkole ajurwedy uczymy się bardzo długo, bardzo dokładnie. Ja oprócz tego, że w szkole ajurwedy uczyłam się tego u samego Vasanta Lada, to jest taki nasz guru, doktor ajurwedy. To jest naprawdę wiedza niesamowita i warto ją poznać. No więc po języku widać całkiem sporo. No ale konsultant nie tylko na język patrzy, patrzy też bardzo dokładnie na całego człowieka. To samo robi oczywiście doktor. Po co? Po to, żeby ustalić 3 rzeczy. Pierwszą z tych rzeczy to jest stan obecny zdrowia. I tu oczywiście pomaga język, pomaga puls, ale pomaga też wywiad z klientem, klientką. I na podstawie tego wywiadu, ale też takiego popatrzenia po prostu na to, jak klient się zachowuje, o czym klient mówi, można ustalić jego aktualny stan zdrowia. Czyli na przykład, czy ma problemy z trawieniem, czy ma problemy z, nie wiem, zebraniem myśli na przykład, czy ma problemy ze snem. To wszystko bardzo pięknie widać zarówno w badaniu poprzez puls, jak i w badaniu języka. Świetnie to także wychodzi podczas wywiadu i my, konsultanci ajurwedyjscy, zadajemy bardzo wiele pytań dotyczących właśnie i przebytych chorób, i tego, jak się męczymy, ile pijemy, jak chodzimy. I to są te wszystkie pytania, których nie usłyszysz u lekarza medycyny współczesnej, nie usłyszysz również u psychologa, nie usłyszysz u coacha, a być może usłyszysz tylko u jednego z nich. I to jest coś, czym konsultacja ajurwedyjska różni się od właśnie takich wizyt u lekarza medycyny współczesnej, u psychologa, psychiatry czy u coacha, bo my w ajurwedzie integrujemy te wszystkie tematy. I tak jak powiedziałam Ci, zaczynamy od aktualnego stanu zdrowia, ale to jest raptem pierwszy punkt, który ustalamy. Drugim jest taki coś, co my nazywamy prakriti, czyli tak zwany stan, z którym zostaliśmy poczęci, czyli stan optymalnego zdrowia. I to jest zarówno ten stan początkowy, ale to jest również ten stan docelowy nasz. A w tej chwili jesteśmy w tak zwanym vikriti, czyli stan obecny, który idealnie byłoby, żeby był tożsamy ze stanem prakriti, czyli tym takim naszym poczęciowym. No ale czasami tak nie jest. Nawet powiedziałabym bardzo często tak nie jest. Więc to są te dwa stany, które ustalamy podczas konsultacji. I pierwszym jest właśnie stan aktualny zdrowia, czyli vikriti. Potem ustalamy ten stan optymalny, czyli prakriti. Trzecia rzecz, którą również diagnozujemy ja diagnozuję podczas konsultacji, to jest stan psychiczny. Do tego służą również i pytania, i obserwacja, i właśnie taki bardzo dokładny wywiad, który ja robię. I potem mam pełen obraz klienta, klientki, z czym się zmaga, z czym się mierzy i z czym przychodzi. Oczywiście większość klientów przychodzi z jakąś bardzo konkretną rzeczą. No i z czym przychodzą właśnie klienci na konsultacje? To ja wezmę tylko i wyłącznie te ostatnie przypadki, jakie do mnie trafiły. Pierwszy taki bardzo częsty temat to jest temat niesatysfakcjonującej wagi. Czyli klienci przychodzą na ogół z nadwagą, bo to jest częstszy temat niż niedowaga, chociaż takie też się zdarzają. Natomiast temat nadwagi jest bardzo częsty, czyli nagromadzone trochę ponad miarę kilogramy.
których ciężko się pozbyć, mimo diet, mimo różnych środków medycznych stosowanych, czasem mimo sportu, różnej aktywności fizycznej. Przychodzą najczęściej kobiety, ale miałam też kilku, a może już nawet kilkunastu klientów panów, którzy dokładnie z tym samym problemem się u mnie pojawili. Więc nadwaga to jest taki najczęstszy temat, który rzeczywiście się pojawia. On się pojawia na wiosnę, czasem już w zimie, ale najczęściej na wiosnę, kiedy można zacząć ubierać się trochę lżej i nagle to po prostu widać i osoby nie czują się z tym komfortowo. Drugi temat, z którym przychodzą klienci, a tutaj najczęściej są to raczej klientki, z czym do mnie przychodzą, to są tematy związane z takim przewlekłym bólem, ale bólem o niewiadomym pochodzeniu. Czyli to są osoby, które już wydreptały mnóstwo ścieżek do różnych lekarzy, bo to boli noga, bo to boli głowa, bo to szyja, bo to brzuch i nie wiadomo, co się dzieje. W związku z czym chwytają się ostatniej deski ratunku i idą albo właśnie przychodzą do mnie na konsultację ajurwedyjską, albo idą do lekarza medycyny chińskiej. Cokolwiek zrobią w tym kierunku, to jest już super, bo zarówno medycyna chińska, jak i ajurweda pomożemy w bardzo podobny sposób. I te takie bóle, nie wiadomo skąd, czyli budzimy się i nagle coś nas boli i to nie przechodzi, a potem przechodzi w coś innego, to jest też sygnał, że organizm nie jest w równowadze. Przy dokładnym wywiadzie wiadomo, co się dzieje i co z tym można zrobić. Natomiast to jest taki bardzo częsty przypadek, z którym przychodzą klienci. Przychodzą z problemami trawiennymi i to nie zawsze jest właśnie nadwaga, czy też niedowaga, bo miałam ostatnio kilka klientek, które przyszły z niedowagą. Natomiast to są najczęściej problemy trawienne typu albo przewlekłe zaparcia, albo przewlekłe biegunki, albo sinusoida związana właśnie z tym, że najpierw mamy biegunki, a potem mamy zaparcia i na odwrót. I to jest tak męczące i wycieńczające dla klientów, że w którymś momencie decydują się właśnie na taką konsultację, bo to nie jest tylko problem z jelitami i prawdopodobnie medycyna by powiedziała jakąś mądrą nazwę. Ja tutaj nie chcę tego wymieniać, żeby się nikt nie przywiązywał, ale Są też takie choroby związane właśnie z jelitami i je można bardzo pięknie wyciszyć, a nawet uleczyć ajurwedą. I co to znaczy uleczyć ajurwedą? Konkretnymi zaleceniami i wykonywaniem tych zaleceń. No więc to jest coś z tym trawieniem, z czym ja zresztą lata temu, wiele lat temu trafiłam po raz pierwszy do ajurwedy. To było jedno z tych, co mi dolegało, rzeczywiście te problemy trawienne. Było też mnóstwo innych rzeczy, które mi przeszkadzały i z którymi lekarze mnie odsyłali do siebie nawzajem. Natomiast mi pomogła ajurweda, bo zajęła się mną całościowo, holistycznie, tak jak w którymś odcinku Ci już opowiadałam. Kolejny temat to są takie tematy przewlekłego zmęczenia. I nie jedna już osoba u mnie była, która mówiła, w zasadzie to nic mi nie jest, oprócz tego, że jak się budzę, to jestem bardziej zmęczona, zmęczony niż byłam wieczorem przed pójściem spać. I to jest taki stan, który oczywiście może być wyczerpaniem nadnerczy, ale to może być też tak naprawdę zajechanie organizmu, jak ja to mówię, czyli takie wyeksploatowanie go już do granic możliwości. I warto się tym też zająć. I na to ajurweda też zna sposoby i chętnie się tutaj dzieli. No i zaczynają się potem, w tym ostatnim czasie było sporo takich przypadków z grubszego kalibru, było sporo wypalenia zawodowego, było sporo przypadków ADHD. Szczególnie dużo się zgłosiło po odcinku dotyczącym ADHD, gdzie ajurweda może tutaj pomóc. Więc takie przypadki się pojawiły. Pojawiły się też przypadki choroby Parkinsona. Pojawiły się przypadki nowotworów. I tutaj chcę od razu powiedzieć, że w przypadku takich trudnych diagnoz, gdzie na przykład to jest czy ADHD, czy właśnie choroba Parkinsona, czy nowotwory, takie nawet już te postacie złośliwe, ja broń Boże, ja jako konsultantka nie wchodzę w kompetencje lekarskie. To, co ja robię, to mogę doradzić dietę, która sprawi, że organizm będzie mniej obciążony. Natomiast branie ziół ajurwedyjskich absolutnie polecam skonsultowanie z lekarzem prowadzącym daną chorobę. Bo ja oczywiście mogę Ci powiedzieć, jakie zioła na chorobę Parkinsona są dobre, natomiast warto by było, żeby to absolutnie skonsultować z lekarzem.
Podobnie dzieje się w przypadku innych trudnych chorób, tam gdzie bierzesz albo masz wskazanie do brania leków. Jestem ostatnią osobą, która ci powie, przestań brać leki. Nie, powiem ci, ja ci mogę powiedzieć, jakie zioła byłyby wskazane, jaki styl życia byłby dobry, ale ty to skonsultuj z lekarzem, poczytaj o tych ziołach i dopiero wtedy zdecyduj się na branie. Bo ostatnią częścią konsultacji, po tym jak już mamy ustalony stan docelowy, stan obecny, tak zwaną doszę na umyśle, czyli stan w tej chwili psychiczny danej osoby, kolejną częścią są zalecenia. I te zalecenia podczas konsultacji ajurwedyjskich są bardzo specyficzne, bo one dotyczą przede wszystkim stylu życia. Styl życia, czyli godziny snu, pory posiłków, skład posiłków, ilość posiłków, łączenie różnych pokarmów albo ich niełączenie, wskazania do oczyszczania organizmu, ale też aktywność fizyczna, jaka konkretnie, bo nie dla każdego taka sama. Jeden może sobie pozwolić na wysiłkowy bieg przez parę kilometrów, a inny tylko i wyłącznie na delikatne rozciąganie o poranku. I to bardzo będzie zależało od tego, w jakim stanie jesteś dzisiaj i w jakim stanie powinnaś, powinieneś być, żeby czuć się idealnie. Idealnie to też nie znaczy, że nie będą nas się imały żadne przeziębienia i inne katary. Idealnie to oznacza zgodnie z tą konstytucją, z którą przyszliśmy na świat, czy też zostaliśmy stworzeni, poczęci przez naszych rodziców. I to jest stan optymalnego zdrowia. To nie jest tak, że ten stan jest dany nam raz na zawsze, jak już go osiągniemy, to on się utrzyma. Nie, bo jest ajurweda i jest życie. Życie bardzo na nas wpływa pod tym kątem, że mamy trudne sytuacje, z którymi musimy sobie radzić. Mamy przyjęcia, imprezy i grille, które też nas zaburzają na co dzień. Mamy trudne sytuacje w pracy, mamy brak pracy czasem i to wszystko na nas wpływa i to wszystko nas bardzo mocno zaburza. W związku z czym ten stan, <clears throat> do którego mi się udało dojść <clears throat> dopiero po paru latach, czyli ten stan, gdzie moje vikriti równało się prakriti, czyli doszłam do tego idealnego stanu, w którym powinnam być. Ja do niego doszłam po paru latach. W tym było kilka długich oczyszczań ajurwedyjskich, było stosowanie się do zaleceń lekarza, czasem bardziej stosowanie się, czasem mniej, przyznaję.
Natomiast do tego można dojść i do tego stanu, który jest rzeczywiście bardzo dużym komfortem dla organizmu, zarówno fizycznym, jak i psychicznym. Natomiast u mnie zajęło to kilka lat. To w zależności od tego, jakie człowiek ma zaburzenia i gdzie się doprowadził swoim stylem życia, swoją dietą i różnymi innymi rzeczami, to będzie bardzo zależało, jak długo zajmie mu powrót do balansu. Bo to vikriti równa się prakriti to jest dokładnie ten stan idealnego balansu. Przy czym on może jutro oczywiście zostać znowu wywrócony. Natomiast warto pamiętać i wiedzieć, co nas od tego stanu idealnego oddala, a co nas do niego przybliża. I to wszystko dostajesz ode mnie w trakcie i po konsultacji ajurwedyjskiej. Czyli przychodzisz ze swoim problemem, omawiamy go, sprawdzamy, gdzie powinnaś, powinieneś być, żeby poczuć się lepiej. Przy czym to lepiej to nie będzie oznaczało od razu ideału. To będą małe kroki, które cię będą wyprowadzały do tego idealnego stanu, z tego, który jesteś w tej chwili, a być może to jest trudny stan. I to te małe kroki, którymi możesz pójść dalej do zdrowia. Ta zmiana, ta pierwsza taka odczuwalna, ona u mnie nastąpiła w ciągu 1,5 miesiąca. Po pół roku czułam się już fantastycznie, mimo że cały czas nie byłam w idealnym balansie. Pamiętajmy, że ten idealny balans to nie jest ten święty graal, do niego można dojść, ale to też nie ma sensu cały czas do niego biec kosztem wszystkich możliwych wyrzeczeń. Natomiast warto wiedzieć, co nas od tego stanu oddala, a co nas do niego przybliża. I to jako podsumowanie konsultacji dostajesz też u mnie na piśmie. Więc jeżeli dolega ci coś, z czym być może nie chcesz albo wstydzisz się pójść do lekarza, albo to nie jest coś, co jest uznane przez medycynę, a ty czujesz, że coś ci dolega, to po prostu skontaktuj się. Przyjdź na konsultację. Ja zawsze polecam, żeby to były co najmniej 3 konsultacje jako cykl, bo wtedy daje to nam około pół roku na to, żeby sprawdzić, jak zachowujesz się, zmieniając swój styl życia, zmieniając właśnie chociażby pory snu, zmieniając trochę dietę. I przez te prawie pół roku jesteśmy w stanie naprawdę doprowadzić cię do punktu, w którym będziesz się czuć świetnie.
Oczywiście zdarzają się też klienci, klientki, które przychodzą tylko jeden raz i kończą po jednej konsultacji. Natomiast tych, którzy decydują się od razu na pakiet 3, jest zdecydowanie więcej i też doceniają ten cały progres. Są też tacy, którzy kupują od razu pakiet 10 konsultacji i przychodzą przez prawie cały rok, mniej więcej raz na miesiąc, po to, żeby sprawdzić, co robią dobrze, żeby pogłębić pewne tematy, bo być może nie we wszystkim ja pomogę, ale na przykład pokieruję, gdzie można by było udać się w kolejnym kroku. Więc to są te wszystkie rzeczy, którymi ja służę moim tutaj doświadczeniem zarówno ajurwedyjskim, jak i biznesowym, menedżerskim, Tobie, być może Twoim znajomym, właśnie po to, żebyś poczuł, poczuła się zdecydowanie lepiej. Więc jeśli zachęciłam Cię dzisiejszym odcinkiem, to serdecznie polecam strona stacjaajurweda.pl i w formularzu możesz podać swoje dane. Ja z przyjemnością skontaktuję się z Tobą i umówię na konsultację ajurwedyjską. Dzisiaj Cię serdecznie pozdrawiam, dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka i życzę Ci wszystkiego dobrego.
Dziękuję za wspólne wysłuchanie podcastu. Stacja Ajurweda, porozmawiajmy holistycznie.